Moi drodzy, z tej strony LEGO Fanka i w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam moje top 5 ulubionych figurek akcji z LEGO Star Wars. Jeśli Wy macie inne zdanie, piszcie w komentarzach, z chęcią odczytam. Piąte miejsce dla Chirruta Imwe, dlatego że figurka wygląda najlepiej z humanoidalnych, ma ciekawą broń, oczywiście design też mi się podoba, tak samo jak głowa. Czwarte miejsce chciałabym poświęcić Kylo Renowi. Chciałabym mu dać wyższe, lecz niestety ten miecz w kształcie krzyża naprawdę mnie dobija. Oczywiście ma on ciekawą maskę, tak samo pelerynkę. Trzecie miejsce dla generała Grievousa. Dałabym mu wyższe, ale oczywiście ma on dużo niedociągnięć i dziur. No i oczywiście cena 150 zł jest troszeczkę zawyżona. Drugie miejsce dla kapitana Phasmy. Tak naprawdę kapitan Phasmy. Figurka bardzo mi się podoba ze względu na jej pelerynę i oczywiście kolorystykę. Szarość ładnie do niej pasuje. Pierwsze miejsce dla Dartha Vadera. Nawet nie pytajcie, jest to tak kultowa postać, że zasługuje na to miejsce. Jest świetnie odwzorowana, ma dobrą maskę oraz oczywiście pelerynę. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Możecie napisać w komentarzu, co chcielibyście zmienić w moich filmach, jakie zestawy byście dodali, a jakie odjęli. Dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia i cześć.